Witam serdecznie. Pyknij Starą. Dzisiaj przerabiamy taki temat jak Sensible Soccer. Dźwięk, że trochę mi się rwie, słyszę, ale to nie o to chodzi, chodzi o to, żeby pograć. Dobra, sprawdźmy, jak zapamiętaliśmy grę. O, coś mi się tu pados, nie tędyś. O, już powinno być dobrze, jest, lata. No co, spróbujemy się. Pogram na padzie od Xboxa, ale myślę, że nie będzie dużej różnicy. I tak, pierwszy był wybór języka, teraz mamy opcję. Zobaczmy, co tu może być. Długość. O, dodajemy dłużej, bo z tego co pamiętam, to trzy minuty było mało. No co, gra. Gra, w którą grałem ja jeszcze w szkole średniej. Co prawda to były zarwane nocki z kolegami po takich różnych substancjach, które się pojawiły wtedy w szkołach i po których spać nie szło, a coś trzeba było robić. I tak naprawdę wspominam dobrze. No co, przyjacielski, Puchar, Liga, Specials. No dobra, zagramy przyjacielski, bo powiem szczerze, nie grałem w tą grę już kupę lat i tak jestem bardzo ciekawy. Pamiętam ją bardzo, jako bardzo fajną. Dobra, co tu mamy? Aha, czyli tylko narodówki są. No to wiadomo. My Polska. No jeżeli była szansa, to nie wiem, może jakiś Izrael cienki zmęczymy. Bo pamiętam, że poziom nie był łatwy. Dobra, no to co? Play match. Aha, ustawienia. Kto to gra? Warzycha. Kosecki, Juskowiak. No to faktycznie team dziewięć dwa chyba reprezentacji Polski. Może się mylę, może ktoś poprawi. O, teraz sobie przypomniałem właśnie te stroje. Bardzo ważna rzecz w tej grze to były stroje. Jak źle dobraliśmy kolory, to potem się srało w oczach wszystko. No i zaczynamy. Nasi wiadomo, nie trzeba mówić. Heh. Teraz muszę obczaić. No ale tu był tylko jeden przycisk, także tu chyba nie ma za dużo. O, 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 no, o, ale szczupak, to coś fenomenalne. No tak. Przypadłość tej gry. Piłka zawsze jest po którejś stronie zawodnika i tylko te, w tą stronę możemy skręcać. On mnie zabił. Tylko w tą stronę możemy skręcać. W sumie o tym zapomniałem. O, o, bardzo, bardzo, bardzo to na razie wygląda, powiedziałbym. No co oni robią, oni chcą? Izrael. Żydzi to Żydzi. I żółtą kartkę dostał. Właśnie zapomniałem o tym. W ogóle wyłapanie piłki to jest jakaś masakra. Ale te piękne ślizgi i główki trwające przez pół boiska to rzecz, której mi brakuje w dzisiejszych grach o piłce nożnej. No i właśnie ta uciekająca piłka. No dobra.
Masakra. Jak na razie masakra. Jak dobrze pamiętam, to udawało mi się wygrywać, ale nie wiem, jak ja to kiedyś dokonywałem. Może pod wpływem tych środków, może ręce były zwinniejsze, bo seks głównie skupiał się na rękach w tamtych czasach. Także i łapy były bardziej wyrobione. No, no żeż ty. A, masakra. No, trzeba, trzeba, trzeba będzie pograć, bo... No i ten gwizdek. No dźwięk jest trochę słaby, no nie wiem czemu, ale tak mi właśnie od... I zgubił piłkę. No frustrujące. Nie bardzo mam pomysł na życie i na grę. A oni sobie jakoś radzą. Patrz, patrz, jaki wafel z Izraela. O, replay. Sędziego nie widzę. Widać, sędzia nie występował w tej grze. Sensible Soccer w ogóle było, wiem, że było kilka wersji. To jest chyba ta pierwsza, która powstała. Ole, to... To przecież tak podkręciłem. No, durniu ty. No tracą tą piłkę jak posrani, kurwa, no. Jest to irytujące bardzo. Ależ, no to, to już lepiej bliżej nieba nie będę chyba. Azan mi strzelił, skurwysyn. O, o, i znowu taka piękna sytuacja. No i właśnie, jak zawrócić z tą piłką? Nie mam pojęcia zielonego. Dzieje się wola Boża, nie na aut. Kibiców słychać w oddali? Nie. Gdzie jest Władek? O jakiego Władka chodzi? No, gdzie jest Władek? Coś krzyczą. Nie wiem, gdzie jest Władek. Zapił. Nie ma Władka. O, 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 piękne podanie to było takie wślizgiem i skurwy bąki, no. No i tak właśnie zaraz dojdzie do tego, że cyfra w plecy będzie się powiększała. I mimo, że ustawiłem pięć minut, to coś w ogóle ciekawe, która jest w ogóle minuta. Bo widzę, że takiej opcji tutaj producenci nie wymyślili jak minuta gry. No powiem wam szczerze, no grę wspominałem jako bardziej taką prostą i grywalną, a jak na razie to ja zdradzę w ogóle, żeby piłkę, przy piłce się utrzymać chociaż chwilę. Dobra, Rudy, jedziesz. To jak nie Rudy, no kurwa, Rudy też połek.
trzydziesta dziewiąta minuta. No, mijam się w ogóle z powołaniem i z piłką. Nie no, opanowanie piłki na razie to jest jakaś czarna magia. No, nie ukrywam, że dzisiejsze gry chyba jakieś trochę łatwiejsze są, już tam nie mówiąc o jakichś zwodach czy innych rzeczach. Nie mylić z wodami. No i dobra, teraz, teraz albo nigdy. czterdziesta druga minuta, do szatni im trzeba zasadzić. Kto ma piłkę? Rudy ma. Dobrze, dziesiąteczka i co za chuj. No zapij go chociaż, jak nie możesz zabrać mu piłki. No, o, chłopakom się do szatni spieszyło. Widzę, że oni tak nie podchodzą dość emocjonalnie do gry. Tylko gwizdek i na chatę. Aha, dwa zero w plecy. Nie wygląda, żeby to było lepiej. No zobaczymy, jak się w dół gra, może będzie jakoś lepiej. Na razie duże problemy z opanowaniem piłki. Ale miejmy nadzieję, że to się zmieni. No dawaj. Dobra, co? Strzał pozostał. Ach, chciałem podkręcić i podkręciłem, tylko że poszło. Wiem, że to właśnie jakiś był patent z takim strzelaniem. Biegło się na wprost bramkarza. O, I to wszystko takie niby szmaciarskie. A jakże wielkim zagrożeniem jest dla mnie. No i właśnie powinien zasadzić strzała i on zostawił piłkę i poszedł do domu. No to jest takie naprawdę wkurwiające, żeby nie powiedzieć irytujące. No i kto ma piłkę? Kurwa. O, o, sam sobie za-, zafundowałem teraz emocje. Dzięki Bogu. Znowu Władka szukałem. Gdzie jest Władek? Szybciej podkręciłem i strzeliłem. I tak poszło właśnie. No powiem tak, ciężko, ciężko i na razie jedyne co odczuwam to frustracja, a nie radość z tego, że zobaczyłem grę, której nie widziałem kilkanaście lat. Bardzo, bardzo duża frustracja i kurwa ciągle narastająca coraz bardziej. No trzeba, nie wiem, prawdopodobnie jakiegoś alkoholu nakupić, to może wtedy to jest jakoś sens w ogóle w to grać. Bo tak to tak jest bardzo ciężko. Na trzeźwo nie polecam. Bardzo, bardzo słabo. No nie wiem, jak to kiedyś wyglądało. No kwestia, no przecież to nie chyba kwestia, że na padzie gram dzisiaj, a nie na joysticku. Bo pad akurat wydaje mi się wygodniejszy do tego tematu. To jest, kurwa. Szok. Szok, jak źle może komuś pójść. No i ta piłka zasrana, no i kto? Wszyscy pobiegli pod bramkę, nikt nie chce po piłkę się biegać. Wol, poleciał mi z szczupakiem. No dobra, i teraz jedenasteczka, przejmujesz to. Teraz to ty. Lepszy się urodziłeś. Taki chuj.
No i właśnie, pół obrotu, a potem kurwa zostawił piłkę i poszedł. No patrz, Żydzi też potrafią robić ściny. No i w ogóle dostaję piłkę i nie wiem, co z nią zrobić, bo czasu mało, bo ci biegną, kurwa. Myślałem, że honorówka będzie. Nie ten dał się poślizgnąć tu. No i przecież ten kurwa zabierze, no. No panika. Jest ogólnie panika, nieład. Polska ekstraklasa. Ależ kurwa was tam było pięciu i nikt nic nie wymyślił mądrzejszego. O, i taka szmata z dwudziestu sześciu metrów, kurwa. Tam w ogóle strzelali mu, we trzech obronił, a tu takiej ściery nie wyciągnął. Kurwa, no nie radzę sobie z tą piłką, no. Szlak by ich jasny trafił. No co wam powiem, to wygląda tak dosyć ciężko, przecież V, karny, spalić go. Nie ma żadnych konsekwencji, mogą mnie kopać. O, co to było? O, siódemka. Ole, to przepięknie przyjął. Zgasił tą piłkę jak Lewandowski. Chuj. Rudy zawiódł. Po raz kolejny rudy zawiódł. No tak, trójka, no i tak nie jest wam powiem źle, bo jakbym wziął jakąś Portugalię, to pewnie by mnie tutaj zdemolowali. No, to co, co mogłem mądrzejszego wymyśleć? To jest tak, że powiem wam, że akcja w ogóle na tyle szybko się rozgrywa, że często jest tak, że ja tu sobie planuję, że kopnę coś, a się okazuje, że już piłka jest w ogóle dawno za tym. Nie nadążam myślowo już za tą grą, trochę się postarzałem. Jest! Honorowa bramka w osiemdziesiątej dziewiątej. Któż to, któż to taki ratował honor polskiej reprezentacji? No, bajka. Bramka bajka. Nie powiem, że i przypadkowa. W dziewięćdziesiątej minucie Kowalczyk, kurwa, będziesz bohaterem. Wrócisz do domu, będziesz bohaterem. No i będzie chyba koniec, bo tu minuty szybko lecą. No i do domu. No i nic się nie przejęli, po prostu wyszli do szatni. W dupie mają, praca to praca. I tak to wygląda, drodzy Państwo, jest źle. Potrzebuję praktyki, może kiedyś się tu skuszę trochę, ale muszę ochłonąć i naprawdę alkohol, trochę piwa, chociaż cokolwiek, jakiś używek i wtedy podejść do tego na ze spokojną głową. Bo tak na sucho to jest... Nie, nie, replay nie, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. No to co, same tak, drużyny, same repre-, same reprezentacyjne. Exit, nie chcę o tym pamiętać nawet, jak puchar wygląda. Away goals normalnie się liczą, extra time, no, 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 takie podstawowe ustawienia. Liga, aha, ile drużyn? No i też tylko państwówki się wybiera, tak? Czy tu wejść? No, no niestety.
A jak się wraca stąd? Abort. O, jest coś takiego jak abort. Można zrobić specials. World Club, Qualifier, Eurocup. No wszystko można zrobić, tylko że gramy samymi reprezentacjami. Nie ma, to nie ma czegoś takiego jak liga, no ale no to też czasy nie takie, żeby było. O, jest loaded save data. A to już jest ciekawe, bo tego raczej to nie występowało w grach w tamtym czasie. No dobra, mam nadzieję, że pokrótce Wam przypomniałem. Następnym tematem weźmiemy coś z Commodore sześćdziesiąt cztery. Jeszcze nie wiem co. Sensible, no możecie się popróbować, może Wam z lepszym rezultatem. Ja mówię, ja jak się zaopatrzę w jakieś sprzęty, wtedy się zrelaksuję i podejdę z trzeźwą głową do tego. Może trzeźwą nie, ale, ale wprowadzając się w nietrzeźwość. Bo słabo, słabo, naprawdę słabo, ciężko. I tak to wygląda. Podziękował, Bóg zapłać.